Cześć, nazywam się Marianna Syrokomska, wspinam się od ponad 30 lat. Od kilkunastu lat pracuję jako instruktor wspinania, zarówno w górach, w skałach, jak i na ściankach wspinaczkowych. Chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć o moim przypadku o mało co, który wydarzył się w czasie rozgrzewkowego wspinania mojego partnera, który poszedł się rozgrzać na bardzo łatwą dla niego drogę. Byłam przekonana, że nie spadnie. I ten błąd, czyli zlekceważenie powagi drogi, pociągnął za sobą drugi błąd, bardzo poważny, złego ustawienia się asekuranta względem wspinacza. Możesz iść. Powinnam stać przez pierwsze dwie, trzy wpinki bardzo blisko ściany, z boku, nigdy pod wspinającym się partnerem. Niestety, ponieważ byłam przekonana, że on nie spadnie, ustawiłam się pod nim i kiedy mój partner odpadł, nie wydarzyło się tak jak teraz, tylko niestety stałam bezpośrednio pod partnerem, w związku z tym ten lot zakończył się na moim ramieniu, a o mało co nie wylądował mi na głowie. Konsekwencje upadku wspinacza na głowę asekuranta mogą być bardzo nieprzyjemne. Więc musimy pamiętać o tym, że asekurant zawsze przez pierwsze dwie, trzy wpinki powinien stać z boku, blisko ściany, ale z boku, nie bezpośrednio pod swoim wspinaczem.